Witam Cię, człowieku rozumny. Dzisiaj wraca seria Kto to taki ten ksiądz? Dawno temu nagrałem pierwszy odcinek tej serii i ostatni, jak do tej pory, rozmowę z księdzem Arturem. Dzisiaj drugi odcinek, rozmowa z księdzem Kamilem. Około miesiąc temu przejeżdżaliśmy przez całą Polskę z rodziną, wracając do domu. To była niedziela, chcieliśmy pójść na mszę i zostaliśmy zaproszeni w Jeżowie, niedaleko Łodzi, w parafii Jezusa Oblubieńca Najświętszej Maryi Panny, na mszę i nawet potem na spotkanie z księdzem proboszczem, który nas bardzo życzliwie przyjął. I tam też poznaliśmy wikarego, czyli księdza Kamila. To spotkanie było bardzo miłe, również bardzo budujące. Ksiądz Kamil między innymi zagrał z moimi dziećmi w bule i zainteresował ich tą grą. I krótko też rozmawialiśmy o, o roli mediów w, w ewangelizacji dzisiaj. Pomyślałem, że zaproszę księdza Kamila do takiej rozmowy w serii Kto to taki ten ksiądz. Zanim jednak przejdziemy do rozmowy, którą zaczniemy już za sekundkę, chciałbym powiedzieć, że mój kanał istnieje dzięki wsparciu widzów. Jeżeli ktoś chciałby, żeby mój kanał się rozwijał, to bez wsparcia widzów będzie to utrudnione, dlatego każdego, kto chciałby wesprzeć rozwój mojego kanału, zapraszam, żeby zajrzał pod film i tam są informacje, jak można to zrobić. A wszystkim, którzy już wspierają finansowo rozwój mojego kanału, bardzo, bardzo dziękuję. Przechodzimy teraz do rozmowy z księdzem Kamilem. Zapraszam. Tak jak mówiłem we wstępie, naszym gościem dzisiaj jest ksiądz Kamil, którego poznałem około miesiąc temu. Szczęść Boże, księże Kamilu.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Dziękuję, że ksiądz zgodził się wystąpić w tym naszym programie Kto to taki ten ksiądz? Chyba od razu przejdziemy do rzeczy, ok?
Okej.
Jak wygląda księdza typowy dzień?
Zwykle zaczynam dzień o godzinie szóstej rano, robię znak krzyża, trochę się tak przeciągam, żeby złapać odrobinę energii. I po porannej toalecie włączam ekspres, wypijam takie małe, taką małą kawkę, małe espresso i po niej mam więcej motywacji, siły, ruszam do kościoła, odprawiam brewiarz, swoje poranne modlitwy i po poranku, który spędzam w kościele, albo odprawiając mszę świętą, albo spowiadając, udaję się czy to do kancelarii, czy już do swojego mieszkania na śniadanie. Następnie podejmuję czas w szkole przez dwa dni w tygodniu. Czas katechezy, mam takie bloki pięciogodzinne. Po nich mam moment dla siebie, jeśli nie dochodzą żadne inne niespodziewane sprawy i dopiero mniej więcej wieczorem startuję z kolejnym blokiem obowiązków na parafii. Bardziej intensywne dni dla mnie to jest sobota i niedziela, bo to są najbardziej intensywne duszpastersko momenty.
Wstaje ksiądz o szóstej, o której ksiądz się kładzie spać?
dwudziesta pierwsza trzydzieści, dwudziesta druga, dwudziesta druga trzydzieści.
Wow.
Jeśli mam jakiś projekt dodatkowy, to muszę go przepracować i wolę się położyć z taką spokojną głową spać.
Jak ksiądz organizuje swój czas? Kalendarz papierowy, czy smartfon, czy jakiś inny sposób?
No, oczywiście używam smartfona i, i laptopa i to mi wystarcza. Nie używam papierów, bo nie chcę się nimi za mocno otaczać.
Następne pytanie. Dieta. Czy ksiądz stosuje jakąś dietę?
Hmm, trudno powiedzieć. No, jem to, co normalni zwykli ludzie, ale staram się nie jeść pieczywa. Traktuję to jaki, jako taki swoisty mm, post eucharystyczny, przedłużający się trochę. I na początku podjąłem go za pewną osobę. Dzięki temu doceniam bardziej chleb eucharystyczny, bo to jest jedyny, jedyne pieczywo, jedyny taki posiłek, który spożywam w ciągu dnia. I tyle.
Czy ksiądz ma jakieś hobby, czy tylko robota?
<laughs> No jest trochę hobby. Jest wśród nich informatyka, trochę muzykowanie, jakiś sport drużynowy, czy takie spacery. Jestem raczej osobą aktywną fizycznie. W wolnych chwilach robię strony internetowe dla różnych osób. Słucham muzyki.
Okej, to może konkretnie, jakiej muzyki ksiądz słucha, a do wcześniejszego, jakie to sporty drużynowe?
To zacznijmy od muzyki. Bardzo często sięgam po płyty amerykańskiej artystki soulowej Dionne Bromfield oraz zespołu Florence and the Machine, ale do tego się nie zamykam. Gdzieś, gdzieś te typy muzyki, czy to muzyka właśnie soulowa, czy, czy taka pop-rockowa z jakąś nutą przekazu pozytywnego mnie interesuje. Jeśli chodzi o sport, to piłka nożna to taka najczęściej wybierana przeze mnie dyscyplina. Wszelkie drużynowe rozgrywki gdzieś przynoszą więcej radości, bo jest w nich interakcja.
Następne pytanie, trochę już może takie bardziej poważne. Gdyby ksiądz mógł urodzić się jutro rano z nową umiejętnością jakąś, zdolnością, to co by to było?
Hmm. Może większa asertywność, jako taka cecha charakteru, może niezdolność, ale to, to chyba bym wybrał.
Mhm. A może ksiądz rozwinąć trochę, co, co to znaczy? Co ksiądz ma na myśli?
To znaczy, mam tak, że jestem osobą raczej ufną i skorą do pomocy, ale wiem, że są osoby, które no, potrafią to skrzętnie wykorzystać i po prostu, po prostu czasami muszę się uczyć mówić nie, odmawiać, gdzieś też no, pokazywać granice tego, co, ile mogę czasu poświęcić dla kogoś.
Jakby ksiądz mógł powiedzieć, co to dla księdza znaczy być, być księdzem Kościoła katolickiego?
Ciągle to odkrywam. Każdy dzień niesie nowe wyzwania. Kapłan katolicki to osoba, która jest zarówno pełnym wiary przewodnikiem, ale i osobą umie- mającą umiejętność bycia uczniem. I to jest tak jak, nie wiem, być starcem, który ma w sobie dziecko.
Dla mnie to jest coś, co odkrywam codziennie.
A mógłby ksiądz powiedzieć, jak to się zaczęło? Jak, kiedy pierwszy raz ksiądz myśli, że słyszy powołanie albo ma taką pewność, jak się zaczęły te myśli o takiej drodze?
Hmm. Byłem gimnazjalistą. Na swojej pierwszej, pierwszej pielgrzymce na Jasną Górę, tak mówiąc kolokwialnie, wzięło mnie. To znaczy gdzieś poczułem, że, że to jest jakiś sposób na życie, ale odcinałem się od tego jako, jako potem uczeń szkoły średniej. I zdecydowanie chyba zaważyło najmocniej to, że byłem po prostu ministrantem, że służyłem przy ołtarzu w swojej rodzinnej parafii jako zaangażowany młody mężczyzna. Też bardzo wiele zawdzięczam mojemu proboszczowi parafii, z której pochodzę, bo on mi dał taki dobry wzór duszpasterza.
A co takiego było w nim, powiedzmy, imponującego? Co to za cechy?
Myślę, że taką najbardziej rzeczą, która mnie gdzieś w nim się podobała, podoba do dzisiaj i imponuje, jest jego um, nieszablonowość, że potrafił przyciągać wszystkich swoją gorliwością, a młodzież, myślę tym, że miał gdzieś takie osadzenie w, w, w świecie też mediów, współtworzył kiedyś radio diecezjalne, więc gdzieś nawet modlitwa, którą z nim prowadziliśmy, miała taki, taki, takie fajne życiowe przełożenie i wyraz, które no, zostały w człowieku.
Co z celibatem? Czy może ksiądz powiedzieć, jak to jest żyć w celibacie? I ewentualnie, czy to stanowiło jakąś taką główną barierę przed podjęciem tej decyzji? Alternatywna droga, czyli rodzina?
Hmm. Celibat zdecydowanie jest takim słowem, które odstrasza może na pierwszy rzut oka, ale dla mnie to jest jak życie w wielkiej rodzinie, bo celibat ułatwia życie i mam więcej czasu dla siebie i innych. Parafianie z pewnością doceniają to, że ksiądz ma dla nich czas. Tak to widzę. On ma bardzo, bardzo jasny cel i gdy człowiek tym żyje, to, to widzi sens tego, tego życia.
Następne pytanie, jak to jest spowiadać? Jak to jest rozgrzeszać?
Mhm. Każda szczera i poruszająca spowiedź to nie jest dzieło księdza, który spowiada, tylko to jest dzieło Ducha Świętego, który działa w sumieniu osoby spowiadającej się. I, i to jest chyba ważne, żeby, żeby to podkreślać.
Od mojej strony to mogę powiedzieć, że dla mnie trudność sprawiają spowiedzi takie na szybko, w czasie świąt, takie masowe, bo ja jestem odpowiedzialny za to, co robię i, i też się za te osoby, które się spowiadają, modlę i chciałbym gdzieś je poprowadzić ku lepszemu, pokazać drogę wyjścia z różnych problemów. No ale nie mam czasu, kiedy czuję za plecami wianuszek kilkudziesięciu albo kilkunastu osób i tę presję czasową. I tutaj warto też wspomnieć o tym, że w spowiedzi, gdy działa Duch Święty, to on jest zapowiedzianym przez Jezusa parakletem. To znaczy z jednej strony to jest ten, który broni jako adwokat i z drugiej strony ten, który w pewien sposób pokazuje błędy jak prokurator, tak, w przewodzie sądowym. I, i dla mnie to też kiedyś było odkrycie, bo sam się spowiadam, że, że jedno i drugie to jest dzieło Ducha Świętego, tylko trzeba go słuchać, za jego głosem iść, bo on prowadzi do doświadczenia wiary, do doświadczenia spotkania z Chrystusem.
Czy, księże Kamilu, czy ksiądz by polecił taką drogę życia młodym mężczyznom, przynajmniej do rozważenia, przynajmniej do, do, do wsłuchania się, czy może, czy może oni nie są powołani przez Pana Boga do czegoś takiego?
Owszem, tak, jak najbardziej trzeba odkryć swoje miejsce, w którym czujesz się szczęśliwy, spełniony i takie, gdzie widzisz, że to nie wypływa do końca od ciebie, ale że inni za tym idą, nie? Że to jest twoje, ale też innych i wtedy czujesz się naprawdę spełniony, szczęśliwy jako facet, tak? Już niezależnie od tego, czy wybierzesz drogę powołania małżeńskiego, czy, czy, czy kapłańskiego, czy jeszcze innego, ale ważne, żeby być w tym sobą i być osobą spełnioną, rozwijającą się.
Czyli ksiądz ma raczej poczucie sensu, tak? Na co dzień w swojej pracy, swojej posługi? Mhm.
Wielkie i, i bardzo często mnie w tym ludzie utwierdzają, więc no, cieszę się, że też jestem na takiej parafii, gdzie, gdzie to dostrzegam, słyszę. To bardzo pozytywne, potrzebne chyba.
Jest kryzys powołań teraz?
Ja bardzo rzadko używam słowa kryzys, bo ono kojarzy mi się ze światem finansów i, i gdzieś z takim larum niepotrzebnym. Bicie na alarm to nie jest zdecydowanie to, co, co robię, bo uważam, że skoro Ewangelia zachęca, by prosić, by Pan wyprawił robotników na żniwo, to dlatego, że to ma jakiś głęboki sens. I, i to nie można mówić o tym, że jest kryzys, bo Pan Bóg nie daje. Pan Bóg gdzieś te powołania daje, tylko nie zawsze ludzie są w stanie na nie odpowiedzieć. Jest taka fajna sprawa, którą opisuje arcybiskup Fulton Sheen w książce pod tytułem Kapłan nie należy do siebie, gdzie komentuje ten fragment, o którym wcześniej wspomniałem, do którego nawiązałem i pokazuje w nim, że przestrzeń modlitwy, jaka tworzy się w parafii, to ona ma tego młodego człowieka gdzieś do tego zachęcić, wręcz wypchnąć. Nie? Trzeba wielkiego skupienia i delikatności w pracy nad powołaniem, czy to, czy to swoim własnym, czy, czy innych ludzi. I każdy człowiek dojrzały może podjąć powołanie, ale podejmowanie powołania na pewno nie powinien się podjąć nikt niedojrzały. Czyli taki, który, który gdzieś albo to źle odczyta, albo będzie próbował w jakimś stopniu też być za wszelką cenę przewodnikiem duchowym, gdy, gdy nie powinien nim być.
Czyli raczej nie lubi ksiądz sformułowania kryzys powołań, ale jakoś, czy możemy mówić w takim razie, że kryzys jest trochę w człowieku w dwudziestym pierwszym wieku?
Kryzys jest w różnych obszarach na pewno, ale unikałbym jego negatywnego znaczenia po prostu. Bo gdyby tak popatrzeć na Kościół, to on jest w nieustannym kryzysie od chwili pojawienia się go, stworzenia. To jest nieodzowna część życia, tak? Moment, moment gdzieś wyzwań, kryzysów, potem przychodzi moment sukcesów, pracy nad sobą.
Ksiądz pracuje z mł-, z młodymi ludźmi, tak? Jak, czy, czy młodzież, jak ksiądz widzi młodzież w dzi-, w dzisiejszych czasach?
Tak, bardzo często uczę w szkole.
Czy myśli ksiądz, że on, dotarcie do takiego człowieka stanowi troszkę inne wyzwanie niż w przeszłości? Jakie ksią-, są księdza spostrzeżenia?
Na pewno patrzę na nich przez pryzmat samego siebie, bo ja się zaliczam do pokolenia milenialsów. No i przyglądam się temu smartfonowemu pokoleniu internetu z takim zaciekawieniem, nie z przerażeniem. Trochę inaczej odbieramy świat. Myślę, że oni znają ten świat przez pryzmat internetu w po prostu inny sposób niż ja. Ale nie gorszy, tylko po prostu inny. I to widać w takich prostych sprawach. Na przykład moje pokolenie jeszcze umie pisać czy to listy, czy podania, czy dokumenty kancelaryjne odręcznie, a oni nie używają już czegoś takiego. Gdzieś też inaczej podchodzi się do rzetelności wiedzy, bo prawdą objawioną nie jest dla mnie to, co pojawi się na przykład w Wikipedii, bo wiem, że różne osoby mogą to edytować.
Oni nie mają takiego podejścia, są bardziej ufni w tym, otwarci, ale, ale równocześnie mało krytyczni. I, i to nas chyba bardzo różni, ale każde pokolenie daje jakieś bogactwo społeczeństwu i oni też jakieś dadzą. Jestem o tym przekonany. Widzę w nich też więcej chyba nawet perspektyw i pozytywów niż, niż inni, na przykład starsi ode mnie, czy, czy niektórzy moi równolatkowie.
Czy ksiądz byłby skłonny polecić jakieś książki do czytania?
<laughs> To jest z tym problem, bo jestem strasznym molem książkowym i nie ma tygodnia, żebym po prostu jakiejś tam nie, nie przeczytał. Jest ich sporo, ale szukajcie dobrych autorów i jeśli mogę jakiś polecić, to na pewno w dziedzinie teologicznej, czyli takiej gdzieś, jeżeli chcesz rozwinąć swoją wiarę, osadzić ją, zrozumieć bardziej Pismo Święte, warto sięgać po takich autorów jak Benedykt szesnasty, bo, bo to jest, myślę, że taka, taka wysoka półka i jakiekolwiek, jakakolwiek książka tego autora może być świetnym impulsem do rozwoju wiary. Wcześniej wspominałem o arcybiskupie Fultonie Sheenie. On zasłynął między innymi nie tylko książkami, ale też takim sposobem ewangelizowania przez, przez telewizję i to no, wiele dekad temu. Ale jego myśli są nadal aktualne, więc polecam. I jest wielu też innych autorów spoza takich dziedzin. Na przykład lubię także literaturę popularno-naukową czy biograficzną i jeżeli ktoś chciałby się zagłębić na przykład w świat neurobiologii, zobaczyć, jak funkcjonuje ludzki mózg, ludzkie myślenie, to myślę, że nikt tego zabawniej i bardziej dostępnie nie opisuje niż zmarły polski profesor Jerzy Vetulani. Jeżeli chcecie gdzieś zmierzyć się z jakimiś postaciami historycznymi w zupełnie zaskakujący dla was sposób, to książki Waltera Isaacsona są godne polecenia. Nie znam lepszego biografa.
Następne pytanie. Czy gdyby ktoś z oglądających miał takie pragnienie, żeby pomodlić się za księdza, to są jakieś, jakieś intencje szczególne? Czy ma ksiądz teraz okazję poprosić o modlitwę?
Hmm.
Mhm.
No, na pewno byłbym bardzo wdzięczny kolejnej osobie, która się za mnie modli, bo mam świadomość, że jestem z modlitwy innych, z modlitwy moich parafian, parafii, z której pochodzę. Myślę, że prosiłbym o modlitwę, aby się nie zatrzymać w drodze, aby się nieustannie rozwijać, aby szukać ciągle woli Bożej i ją realizować. To tyle.
E, czy trenuje ksiądz bóle dalej trochę? Bo moje dzieciaki będą już w wakacje sporo trenowały, szlifowały umiejętności, żebyście się znowu zmierzyli.
Bardzo się cieszę, że mi się spodobało. No tak, ciągle, ciągle gdzieś sięgam też po to, ale no to muszę mieć po prostu kogoś do, do gry, tak? Ale, ale staram się. Jeszcze tak mogę wrócić do książek, bo jedna rzecz mi bardzo umknęła, a myślę, że to warto powiedzieć.
Koniecznie.
Moi drodzy, odkurzmy Pismo Święte w domu. Bywa tak, że mm, właśnie mm, ja też mam taką pokusę, żeby mówiąc o sobie, gdzieś ten aspekt sięgania po, po prawdziwe źródła i wiedzy, i radości, jakiegoś pocieszenia pominąć. Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu jest chyba najczęściej cytowaną publikacją i najbardziej pobieżnie czytaną książką świata. A jest czymś, co wnosi w życie człowieka bardzo dużo. Czytajmy ją codziennie, ja to robię, zachęcam do tego. Choć po zdaniu.
A jak, bo mówi ksiądz codziennie, mówi ksiądz codziennie, a wie, wtedy w jakim trybie?
Zachęcam.
Bo Pismo Święte jest dosyć długie. Co wiem z własnego teraz doświadczenia, bo prób-, czytam od deski do deski i widzę, ile to czasu zajmuje. Jak ksiądz to robi codziennie? To są losowe fragmenty, czy jakieś akurat w danym okresie życia jakaś księga?
No nie są to losowe fragmenty, bo ym, czytałem takim sposobem, że Pismo Święte jest podzielone na trzysta sześćdziesiąt pięć dni, y, konkretne fragmenty, chyba ze trzy razy Pismo Święte jako y, seminarzysta. Y, ale y, dzisiaj widzę ogromny sens, żeby iść za liturgią Kościoła. To znaczy sięgać po te czytania z dnia, nawet jeśli się nie jest na mszy świętej codziennie, to żeby gdzieś sobie to rozszerzyć, y, szukać, y, iść wtedy za przypływem y, jakiejś potrzeby serca w modlitwie, nie? Rozszerzać to. Odradzam czytanie od deski do deski. A wie pan dlaczego?
Mhm.
<laughs> Dlatego, że yy, niestety bywa tak, że yy, zwłaszcza człowiek yy, nie do końca osadzony w wierze w Chrystusa, w relacji z Nim, widząc yy, bardzo yy, takie, powiedzmy, fragmenty Starego Testamentu przepełnione walką, przepełnione, przepełnione no,
Ostro tam było.
historia Izraela była bogata, tak? Prze-, przepełniona agresją, może w ten sposób, e, traci sprzed oczu to, co jest najważniejsze.
Mhm.
Skupiając się na jakimś małym wycinku historii, który, który nie prowadzi go do żywej relacji, tak? Żeby czytać Stary Testament, to najpierw trzeba się mocno osadzić w Nowym, w doświadczeniu bycia z Chrystusem, nie? I, i czytania też Starego Testamentu pod kątem odkrywania Chrystusa w prawie, pismach i u proroków, tak? Tak jak to było wśród uczniów idących do Emaus, że dopiero wtedy, jak oświecił ich umysł, ale był wśród nich, to mogli zrozumieć sens tego słowa.
Księże Kamilu, mi pytania się skończyły. Czy jest jeszcze coś, co chciał, ksiądz chciałby dodać na zakończenie?
Nie, chyba już wystarczy. Bardzo, bardzo dziękuję za ten pomysł wspólnego gdzieś tam takiego spotkania w formie internetowej i porozmawiania. I mam nadzieję, że to, co, co mówię, to nie jest autopromocja, tylko to jest raczej taki sposób na podzielenie się życiem. Jeśli ktoś ma ochotę, życzenie, to zapraszam do Jeżowa, gdzie teraz posługuję jako wikariusz i możemy porozmawiać jak ludzie. <laughs> Dzięki jeszcze raz.
To jest niedaleko Łodzi, tak? Trzeba powiedzieć mniej więcej te rejony.
Tak, no, niecałe czterdzieści kilometrów od Łodzi.
Księże Kamilu, przepraszam, bo już mieliśmy kończyć, zapomniałem zapytać o, o tą ikonę, która jest za, za księdza głową. Kto to jest? Co to za święty?
Mhm. To jest mój patron, święty Kamil de Lellis, święty pochodzący z Włoch, e, nawrócony żołnierz.
No to dziękuję za, za zaspokojenie ciekawości. Na koniec bardzo dziękuję księdzu za czas i za chęć wystąpienia.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.
Dzięki, z Panem Bogiem.